Branża drobiarska w Polsce w ciągu ostatnich dwudziestu lat charakteryzuje się dużą dynamiką rozwoju. Czy ten biznes może uskrzydlać także grupy producenckie? Sprawdzimy między innymi w jednym z zakładów drobiarskich w województwie łódzkim. To jest program Agroszansa. Maria Sikorska, witam i zapraszam.
Gmina Tomaszów Mazowiecki. To właśnie tutaj znajduje się siedziba i centrum działania grupy producentów mięsa drobiowego zrzeszającej hodowców drobiu z centralnej Polski. Rolnicy dysponują własnym zakładem ubojowym i siecią dystrybucyjną. Wspólnie już od pięciu lat dążą do tego, by tworzyć żywność najwyższej jakości.
Łączny skład jest dziesięć osób prowadzących własne gospodarstwa rolne, specjalistyczne, działające w zakresie produkcji drobiarskiej i ten surowiec, który tam produkujemy, ubijamy właśnie we własnej ubojni i staramy się go rozprowadzać, mając świadomość jakości, jaką dajemy i, i w jaki sposób jesteśmy za tą jakość odpowiedzialni od początku jak gdyby do końca.
Dzięki dotacjom z Unii Europejskiej uzyskanym za pośrednictwem Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa grupa wciąż się rozwija.
Zakład był modernizowany, bo ten, który tutaj funkcjonował, był to zakład o, o takiej, nazwijmy to, ręcznej technologii. W związku z tym zainstalowaliśmy automaty do rozbioru, do patroszenia. To, co w ostatnim okresie, to właśnie kupiona linia rozbiorowa, e, automatyczna. E, poza tym rozbudowane chłodnictwo, e, również własny transport, jeśli chodzi o mięso, w części transport własny, jeśli chodzi o surowiec, czyli transport żywca.
By sprawdzić, co mogą zrobić producenci, by oferta ich przedsiębiorstwa stała się jeszcze bardziej atrakcyjna, do Łaziska przyjechali eksperci Agroszansy. Wioletta Dudek-Mozga, Oddział Terenowy Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Łodzi. Andrzej Górczyński, prezes Łódzkiej Izby Rolniczej. Barbara Ginter, dyrektor Łódzkiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego z siedzibą w Bartoszewicach. Radosław Pełka, lekarz weterynarii z Powiatowego Inspektoratu Weterynarii w Tomaszowie Mazowieckim. Eksperci zalecili producentom kolejne inwestycje w przedsiębiorstwie, w tym ubieganie się o finansowe wsparcie w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
Grupa byłaby potencjalnym beneficjentem programu e, przetwórstwo i wprowadzenie produktów rolnych na rynek, marketing produktów rolnych, jako podmiot, który również prowadzi ubojnię drobiu. Dofinansowanie do zarówno modernizacji budynków, rozbudowy, budowy czy wyposażenia jakiegoś sprzętu, zakupu sprzętu. Planuje się, że ta pomoc będzie wynosiła do dwóch milionów złotych na podmiot, a co istotne, ponieważ jest to grupa producentów rolnych, byłaby traktowana w tym programie priorytetowo.
Mając nowy sprzęt i nowoczesne technologie, ciągle trzeba walczyć o podnoszenie jakości produktów.
Produkt ma być dobry, bezpieczny dla konsumenta. Aby to uzyskać, konieczne są certyfikaty. Przystąpienie do działania w nowym programie rozwoju obszarów wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego systemy jakości produktów rolnych i środków spożywczych. Przez pięć lat można skorzystać na refundację certyfikatów dla wszystkich członków grupy. To jest bardzo istotne, ponieważ te produkty będą konkurencyjne na rynku.
Specjaliści radzili również, by producenci poszerzyli współpracę z rolnikami. Powinni pomyśleć o produkcie, który wyróżniałby ich na lokalnym i krajowym rynku.
Wydaje mi się, że to by był bardzo dobry kierunek właśnie takiego średniego zakładu. Panowie z tego zakładu powinni tworzyć nowe grupy producentów rolnych po to, żeby być bardziej konkurencyjnym na rynku.
Zakład powinien może pomyśleć o wprowadzeniu oznakowania w postaci na przykład tacek, gdzie byłoby wyeksponowane logo zakładu.
Producenci nie powinni zapominać o wykorzystaniu własnych upraw do produkcji pasz, a także w pełni ekologicznej hodowli, bo bez tego nie ma mowy o oferowaniu zdrowego mięsa drobiowego najwyższej jakości.
Sytuacja na rynku drobiu poprawia się ze względu na spadek cen zbóż i roślin oleistych, co przełoży się na zmniejszenie kosztów produkcji. Marża producentów drobiu rośnie również za sprawą wysokich cen brojlerów, wspieranych wzrostem cen mięsa czerwonego, głównie wołowiny i wieprzowiny. Jakie wyzwania stoją obecnie przed producentami drobiu? O tym porozmawiam z Państwa i moimi gośćmi: Aldoną Łoś z Polskiego Związku Hodowców Drobiu,
Witam Państwa, dzień dobry.
Czesławem Fryszke z Krajowej Rady Drobiarskiej, przedstawicielem Zakładu Drobiarskiego
Dzień dobry, witam Państwa.
oraz profesorem Andrzejem Kowalskim z Instytutu Ekonomiki Rolnictwa i Gospodarki Żywnościowej. Polacy jedzą średnio półtora kilograma drobiu miesięcznie. Co się stało, że ten rynek nie jest już tak opłacalny?
Ceny zbóż były bardzo wysokie, a w ślad za tym wysoka pasza. I producent czy chce, czy nie chce, drób musi karmić i płacić tyle, ile firma paszowa wystawi rachunek za paszę.
Winna jest nadprodukcja mięsa drobiowego?
No tutaj bym trochę polemizował, jeśli chodzi o koszty, bo my w Polsce, tak jest moje zdanie, produkujemy tanio drób w porównaniu z innymi krajami. Szczególnie tutaj mam na myśli kraje zachodnioeuropejskie.
To, że na dzień dzisiejszy drób jest tani, to, to na pewno to jest efekt nadprodukcji, to jest, nie, nie ulega dyskusji. I też sezonowy, sezonowy spadek konsumpcji.
Co jest kluczem do efektywnej produkcji? Jakość?
Jakość pasz i dbałość producentów jest bardzo dobra. Ja spotykam się z kolegami z krajów europejskich na posiedzeniu Komisji Europejskiej, to często Anglicy mi zadają pytanie, a co wy jeszcze dajecie tym kurom swoim, że takie są zdrowe? Więc ja rzeczywiście mówię o tych w składnikach paszy, ale także o wykorzystaniu ziół i innych produktów, które dają zdrowotność.
Jaka jest przyszłość polskiego rynku drobiu? Jakie są tendencje?
Można spojrzeć optymistycznie, ale jednocześnie widzieć zagrożenia. Państwo mówiliście o jakości, o cenie. Ja chciałbym zwrócić uwagę, że zmiana diety Polaków to nie tylko przekonanie, że drób jest zdrowszy, mięso drobiowe od mięsa czerwonego, ale także relacje cen między, o których na początku pani wspominała. Wielu producentów wieprzowiny wycofało się z produkcji, drogie pasze mało, w związku z tym klient zaczął bardziej szukać tańszych zamienników, a dodatkowo drób jest takim świetnym zwierzęciem, że można znaleźć elementy, które są droższe, które są tańsze i bardzo tanie. I to jest, to jest szansa. Eksportujemy nie tylko w postaci tuszek, ale przetworzone elementy, przetworzone. To są bardzo optymistyczne, ale ciągle powtarzam, nawet w Polsce może się zmienić sytuacja, jeżeli producenci trzody, o czym wielu konsumentów marzy, wrócą, stanie się mięso wieprzowe tańsze.
Tutaj z panem profesorem zgadzam się co do tego, że jeżeli pasze stanieją, to, to relatywnie drób będzie zawsze tańszy niż trzoda chlewna, bo po prostu, żeby wytworzyć kilogram żywego kurczaka, trzeba no, odpowiednio mniej paszy niż, niż, niż świniaka, już tak mówiąc
No ja. Ale
Poza tym
kolokwialnie.
relacje mogą się zmienić, prawda? Te rozpiętości, ja mówię o
Tak,
hodowla czy drób
rozpiętości.
tak.
spełnia wymogi klientów i na mięso białe, i na mięso czerwone, bo indyk zarówno posiada mięso białe, jak i czerwone. Kaczka i gęś jest to mięso czerwone.
Jakie są teraz trendy na rynku drobiu? Coraz modniejsze staje się na przykład mięso indycze.
Nikt nie chce wydawać dużo pieniędzy na żywność i każda gospodyni, która idzie do marketu, niestety z kalkulatorem <laughs> już tak w przenośni i, i patrzy na ceny. I jednak no, kurczak jest tutaj, wygrywa tą konkurencję, bo, bo jest najtańszy i jest bardzo dostępny.
I, i tak, jest bardzo dostępny, jest tani i jest smaczny, można go przyrządzać w różne, na różne sposoby.
No ale gęsiny Jemy bardzo mało, a przecież to jest hit eksportowy.
Tak, tak. Chyba nie umiemy nawet trochę jeść tej.
W Niemczech cena polskiej gęsiny jest dwukrotnie.
Ale też wraca na polskie stoły, podobnie jak mięso indycze.
Tak, to jest, powoli wraca i, i też no, w naszym interesie jest, ja tu mówię w imieniu Polskiego Związku Hodowców Drobiu, że próbujemy przy wszelkiego rodzaju promocjach promować wszystkie gatunki drobiu ym, i organizacje tylko zrzeszające gęsi także, po to, żebyśmy powoli uczyli społeczeństwo jeść, ale przyrządzać te mięsa.
Powoli, ale wraca.
To też jest ważne.
Generalnie trzeba powiedzieć, żeby no, media nam pomagały w tym, żeby w ogóle promować drobiarstwo, bo stało się ono no, taką lokomotywą eksportu i trzeba pamiętać, że, że trzydzieści, trzydzieści procent, trzydzieści procent produkcji drobiarskiej w Polsce jest eksportowane na rynki głównie zachodnioeuropejskie, około dziewięćdziesiąt procent jest eksportowane na, na zachód.
Właśnie. No, media są tu nieodzowne.
W pierwszym półroczu dwa tysiące trzynastego prawie trzysta tysięcy ton zostało wyeksportowane. Bywałem w wielu zakładach w Francji, w Anglii. Naprawdę nie ma, nie możemy się wstydzić, nie mamy podstaw, żeby się wstydzić. Możemy głowę mieć wysoko, że jako polscy producenci produkujemy, mamy czyste sumienie, produkujemy naprawdę bezpiecznie. Służby weterynaryjne są sprawne i, i, i naprawdę jest to robione zgodnie ze sztuką.
No i taki może niepopularny temat, ale skoro wspominaliśmy o paszach,
Tak.
o mączkach, to warto wspomnieć o G M O. Też zawirowania co trzy cztery lata, czy będzie można skarmiać paszami z zawartością roślin genetycznie modyfikowanych, powodują, że część kontraktów nie dochodzi do podpisania. Producenci podnoszą straty, ponieważ pasze, umowy o pasze podpisywane są w ostatniej chwili.
Chcielibyśmy, żeby to, to, co sprzedajemy, żeby konsument wiedział, kto to wyprodukował i żeby na drugi raz powtórzył swój zakup. Jesteśmy zainteresowani, żeby na tym produkcie, który jest sprzedawalny, żeby było wiadomo, gdzie go wyprodukowano, niekoniecznie kto, gdzie go ubito, gdzie go przetworzono, dlatego że mamy tak produkt dobry, że nie musimy się naprawdę wstydzić i chować. Chcemy, żeby było wiadomo, kto go wyprodukował.
Według ekspertów prognozy dla unijnych producentów drobiu pozostaną pozytywne. Dalsza poprawa marży producenckiej będzie jednak uzależniona od utrzymania tendencji wzrostowej popytu na drób. A teraz w Agroszansie o wyjątkowym projekcie łączącym świat nauki i rolnictwa. Efekty pracy naukowców przyczyniły się do uratowania niejednego ludzkiego życia.
Pogłębiający się z każdym rokiem niedobór narządów zmusza do poszukiwania nowych i bardziej skutecznych metod ich pozyskiwania. Szczególne nadzieje pokłada się w ksenotransplantacji, czyli przeszczepianiu zmodyfikowanych metodami inżynierii genetycznej narządów pozyskiwanych od zwierząt. Dlatego zespół polskich naukowców podjął się badań nad świniami transgenicznymi, czyli zmodyfikowanymi genetycznie.
Pomysł, aby zwierzęta można było wykorzystać w biomedycynie, pobierać od nich komórki czy też tkanki na przeszczepy u ludzi, to pomysł bardzo stary, liczący ponad sto lat, jednak skazany na niepowodzenie. Dopiero myśl biotechnologiczna, że trzeba dokonać pewnych zmian u tych zwierząt, dopiero pozwala na myślenie takie, że to rzeczywiście będzie miało zastosowanie w praktyce. Przygotowujemy tak zwane konstrukcje genetyczne. To są takie układy, w których umieszczamy geny, w tym przypadku geny człowieka, i te geny dostarczamy do komórek świń. Na obecną chwilę nie możemy jeszcze zaoferować serca czy też nerek, ale jest wiele innych potrzeb, które z kolei możemy spełnić. I tu mam na myśli preparaty skóry.
Zespół Instytutu Zootechniki wykorzystuje te konstrukcje genowe przygotowane przez profesora Słomskiego, by je wprowadzać do genomów świńskich na bardzo wczesnym etapie rozwoju. I w wyniku realizacji takiego projektu było uzyskanie świń transgenicznych z genami, które modyfikują barierę immunologiczną.
Efekty pracy naukowców sprawdzano już w praktyce, na przykład w Centrum Leczenia Oparzeń w Siemianowicach Śląskich.
W naszym szpitalu wykorzystywana była skóra pobrana od tych zwierząt do leczenia pacjentów ciężko oparzonych, do leczenia pacjentów z ranami przewlekłymi i do zaopatrywania pól dawczych. W naszym laboratorium skóra taka była przygotowywana, rozmrażana, były nasiewane na nią komórki, a następnie przeszczepiana naszym pacjentom. Przewaga takiej skóry nad skórą sterylizowaną radiacyjnie, która jest również u nas wykorzystywana, jest taka, iż skóra taka jest przyżyciowa. Ze względu na to, iż były to zwierzęta, którym obniżono układ immunologiczny, bardzo długo pozostaje ona na ranie pacjenta, stanowi taki dobry opatrunek.
Wyniki badań naukowców pozwoliły także na skuteczną pomoc wielu pacjentom Małopolskiego Centrum Oparzeniowo-Plastycznego w Krakowie.
Przykładem skuteczności zastosowania przeszczepów skóry transgenicznej był pacjent, który doznał oparzenia ponad osiemdziesiąt procent powierzchni ciała w wyniku wybuchu pieca w Nowej Hucie. Dzięki temu, że mogliśmy, mieliśmy dostęp do tej skóry, mogliśmy zmieniać opatrunki co cztery dni, co Nie byłoby możliwe w innych, przy innych sposobach. Pozwoliło to oczyścić rany i zastosować dalsze etapy leczenia z pomyślnym skutkiem, także ten pacjent przeżył i yy, powrócił do normalnego zdrowia.
Między innymi na tego typu badania są przewidziane dotacje w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
Będzie y, możliwość uzyskiwania pomocy finansowej w ramach działania Transfer wiedzy i innowacji y, przez instytucje naukowo-badawcze, szkoły rolnicze, leśne, ośrodki doradztwa rolniczego. I istotą tego działania jest przybliżenie wyników naukowych, badawczych do praktyki.
Efekty badań naukowców mogą się przyczynić do poszerzenia wiedzy z różnych dziedzin nauki, w tym również z zakresu rolnictwa, co może mieć przełożenie na przykład na rozwój hodowli zwierząt.
W Polsce jest najwięcej młodych rolników spośród wszystkich państw Unii Europejskiej. To jeden plus, a drugi jest taki, że są przedsiębiorczy i aktywnie wykorzystują agencyjne dopłaty, by rozwijać swoje gospodarstwa.
Nowoczesne zarządzanie i technologie na najwyższym poziomie. To hala udojowa Wojciecha Pruszkowskiego, producenta mleka z gminy Śniadowo. Młody rolnik, wykorzystując dotacje z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, zainwestował w roboty udojowe. Automatyczne systemy doju, zwane potocznie robotami udojowymi, od kilku lat pojawiają się w polskich gospodarstwach. Umożliwiają one w pełni sprawne przeprowadzenie doju krów oraz ocenę jakości pozyskiwanego mleka.
W gospodarstwie jest około stu osiemdziesięciu krów dojnych. Razem z młodzieżą wszystkich krów jest trzysta sztuk. Postawiliśmy na, na nowoczesny, nowy system e, odchowu, nowy system udoju, nowoczesną hodowlę i w dwa tysiące dwunastym roku postawiliśmy oborę z robotami udojowymi. Są także roboty do podgarniania paszy i do zgarniania nieczystości z ruszt. Obora jest w dziewięćdziesięciu procentach obsługiwana automatycznie. Ta praca polega na nadzorowaniu, na kontrolowaniu, na, na zarządzaniu niż na typowej pracy fizycznej.
Dzięki takim inwestycjom praca w gospodarstwie jest łatwiejsza, jest więcej czasu dla rodziny.
Dziewczyna chce przyjść na gospodarkę, ma zamiar przyjść i zastanawia się nad tym, że no wiadomo, jak w stereotypie jest to, że co dziewczyno przyjdziesz, co tu będziesz robiła, wiadomo, wiąże to się z ciężką, z ciężką pracą fizyczną, ale chciałabym zaznaczyć, że wcale tak nie jest.
Kupiliśmy maszyny rolnicze, były to kosiarki, zgrabiarki, wozy paszowe, ciągniki rolnicze.
Skorzystaliśmy także z kredytu preferencyjnego, za który żeśmy pobudowali nowoczesną oborę. Przez zakup nowoczesnych maszyn udoskonaliliśmy pracę, unowocześniliśmy i przyspieszyliśmy jej tempo. Wcześniej maszyny były bardziej mniej, mniej wydajne, e, jak wiadomo starsze, awaryjne. Teraz jest szybszy, nowoczesny, bardziej precyzyjny zbiór i to przekłada się na kwestie finansową, na całe gospodarstwo, które okazuje się bardziej rentowne. Przez to możemy dalej się rozwijać, dalej korzystać z programów, z pieniążków, które agencja nam udostępnia. Mam nadzieję, że będą te następne rozdania i że moje gospodarstwo będzie się kwalifikować do tych pieniążków, bo no wiadomo, trzeba spełniać pewne kryteria, pewne zasady, pewne e, normy. No myślę, że moje gospodarstwo będzie spełniać. Jeżeli będą fundusze, to będziemy starać się korzystać z tych pieniążków, no bo to jest jakaś szansa na dalszy nasz rozwój. Myślę, że to są fajne, fajne sprawy, że tak można z takich rzeczy korzystać i przez to myślę, że polskie rolnictwo i rolnicy taki, tacy jak ja, młodzi, mogą się rozwijać i mogą tak naprawdę spełniać swoje marzenia. Bo moim takim marzeniem było postawienie takiej obory na roboty udojowe, bo e, gdzieś około dziesięciu lat temu byłem e, na zachodzie i widziałem ten system udojowy i tak pomyślałem sobie w duchu, że fajnie by było, żeby kiedyś u mnie były takie roboty udojowe. No i dzięki tym pieniążkom, dzięki tym dotacjom udało nam się zrobić, stworzyć takie gospodarstwo, w którym doją nam roboty udojowe.
Ekologiczne gospodarstwo agroturystyczne państwa Nadolnych leży na Sulinie, przy dawnej drodze przecinającej nadbiebrzańskie bagna i lasy, łączącej Łomżę z carską twierdzą Osowiec, potocznie tu zwaną Carskim Traktem. Jest ono położone w południowej części Biebrzańskiego Parku Narodowego. Musi być tutaj zachowana powierzchnia trwałych użytków zielonych oraz ostoja dzikiej przyrody. Państwo Nadolni skorzystali więc z płatności rolno-środowiskowych w ramach pakietu Rolnictwo Ekologiczne. To ostoja ptaków, ale także ulubione miejsce ornitologów. Nie tylko walory przyrodnicze przyciągają tutaj turystów, ale także związane z tym miejscem wydarzenia historyczne. Jest tu między innymi Izba Historyczna Ziemi Wiskiej. Właściciel gospodarstwa jest miłośnikiem historii.
Prowadzimy to gospodarstwo od dziewięćdziesiątego siódmego roku. Wtedy dziewięćdziesiąty siódmy, dziewięćdziesiąty ósmy zaczęliśmy przyjmować pierwszych gości. I dla nas i dla gości jest to taka baza wypadowa w park Biebrzański, Narwiański i okolice. Wiosną zawsze mamy mnóstwo ornitologów.
To jest Mazowsze dawne, do Narwi, po lewej Podlasie, Bagna Biebrzańskie. Także styk ziemi, kultur, Mniejszości etnicznych i etnograficznych. Niezwykle ciekawa ziemia.
Gospodarstwo od lat rozwija się pod każdym względem dzięki funduszom z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Przybyło tu atrakcji turystycznych, a także punktów obserwacji ptaków. Przy wsparciu Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa właściciele gospodarstwa zainwestowali między innymi w kolektory słoneczne.
Byliśmy wtedy pierwsi w naszej gminie, którzy zamontowali te kolektory. Jesteśmy, to jest najlepsza inwestycja, jakąkolwiek żeśmy zrobili i zawsze to powtarzamy, małżonek powtarza, że to najlepsza inwestycja. Dobrze by było jeszcze załapać się kiedyś na pompy ciepłe, ale to jest no, troszeczkę większy wydatek.
Gospodarze planują w przyszłości ubiegać się o dotacje w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, między innymi na rozwój edukacyjnej ścieżki dydaktycznej na terenie gospodarstwa.
W tym odcinku Agroszansy to już wszystko, a w kolejnym odwiedzimy między innymi gospodarstwo z województwa świętokrzyskiego, którego domeną są szparagi. Przypominam, że czekamy na Państwa informacje o ciekawych inicjatywach z terenów wiejskich. Do zobaczenia. Żeby wykonać dobre zdjęcie, niezbędny jest nie tylko... Szeleścisz.